Siemanko, witam wszystkich na kanale GR Golina. Dzisiaj mamy niedzielę, godzina przed 13. Stwierdziłem, że nagram sobie takie obejście gospodarstwa. Jesteśmy już po oprzętach, po porannym doju. W końcu zrobiło się ciepło. Ciepło, no jest lekki wiaterek, który tego ciepła nam za bardzo nie przynosi, ale mamy 13 stopni temperatury, więc jest naprawdę przyjemnie. Myślałem, szczerze mówiąc, że w tym tygodniu wleci film z włókowania łąk. Mam trochę sporo tych łąk do włókowania, ale tata powiedział, żeby lepiej się wstrzymać jeszcze, bo jest mokro na łąkach i żeby nie popaprać tych łąk i nie porobić kolejn. Jesteśmy już, tak jak mówiłem, po porannym oprzęcie. Co prawda nie mieszaliśmy TMR-u od samego rana, bo jak widzicie jeszcze krowy nie wyjadły. Jest dzisiaj ze mną moja dziewczyna, która stwierdziła, że przejdzie się razem ze mną po gospodarce. Jak widzicie tutaj ten kojec mamy pusty. Przeprowadzone zostało wszystko na drugą stronę. Z racji takiej, że mamy tam krówki na zasuszeniu. Jest ich raz, dwa, trzy, cztery sztuki są na zasuszeniu i karmimy je takim sianem po prostu. I mamy tutaj jedną sztukę na wycieleniu, która no lada moment będzie się cielić. Czekamy tak naprawdę no może w każdej chwili. Tu są nasze cielaczki, które zostały napojone już mleczkiem od samego rana. Teraz sobie ładnie odpoczywają. Jak widzicie, wodę tutaj mają. Była zmieniana rano. No i idziemy dalej. Pokażę Wam kolejne cielaki, tym razem trochę starsze. No i to jak widzicie jest ten drugi kojec, którego Wam jeszcze nie pokazywałem, który został skończony. Tak on się prezentuje. Są aktualnie, tak jak mówiłem, zasuszone krowy i krowa na wycieleniu. Obornik rano został wypchnięty z obory. Jak widzicie, trochę tego towaru się nazbierało. Będziemy wodzić też obornik pod kukurydzę. Tylko powiem Wam szczerze, na razie na to wszystko brakuje czasu, bo mamy jeszcze sporo tego do wożenia. Tu jest jedna kupa na płycie, tam jest druga. Tutaj mamy nasze starsze cielaczki, które już żywią się tutaj mieszankami, a te tutaj już TMR-em.
W dzisiejszym materiale pokażę Wam, bo niektórzy w komentarzach pisali, że wyczekują, żeby zobaczyć ten nowy nabytek. No to już Wam idę z odpowiedzią, właśnie w tym materiale go Wam pokażę. I w ramach niespodzianki pokażę Wam również drugi nowy nabytek, który sprawiliśmy sobie 2 tygodnie temu. Przyjechał do nas z Kujawsko-Pomorskiego. Zaraz Wam to wszystko. Tutaj mamy jeszcze nasze jałóweczki, które od rana dostają porcję śrutu. Tutaj wysypujemy im śrut. Jak możecie zobaczyć, już śrut mają zjedzony, wylizały co do J, można powiedzieć. Od nich ostatnio był wywalany obornik. Niedawno też było ścielone, także mają sucho. A z drugiej strony są one karmione siano kiszonką. I tam są jeszcze trochę młodsze sztuki, które karmione są temerem i które również dostają śrut. Dzisiejszy materiał będzie dzielił się na dwie części. Jedna to będzie właśnie takie poranne obejście, a z drugiej Wam nagram po prostu mieszanie temeru i może trochę z wieczornego udoju. Także tutaj mamy ładowarkę, którą od rana woziliśmy słomę i będzie nam służyć do wieczornego oprzętu. No i mamy tutaj nowy nabytek. Jest to kosiarka z Samasza KDF 352. Jest to kosiarka czołowa. Mieliśmy poprzednio kosiarkę czołową też Samasza, tylko ta jest szersza. No i tamta po prostu stwierdziliśmy, że wymienimy na nową. Na taką samą, tylko że szerszą i nowszą, ponieważ tamta już nam wysłużyła kupę lat. Tylnią też wymienialiśmy też na Samasza i mamy teraz taki zestaw właśnie i samacz z przodu, i samacz z tyłu. 3,5 metra z przodu, 3 metry z tyłu. Także tak to wygląda. Nagram wam teraz taki krótki przerywnik i pokażę wam wszystko.
Także tak się prezentuje kosiarka. Nie pokazywałem jej wcześniej z racji takiej, że po prostu nie chciałem, tym bardziej, że to była zima, jak ją kupiliśmy. Nie przydawałaby się na razie. A teraz jest już coraz bliżej sezon, więc na pewno nam się przyda. Teraz zaczyna się sezon, więc na pewno nam się przyda. Materiały z koszenia łąk na pewno pojawią się na kanale. Tak jak wiecie, ten okres wegetacyjny musi ruszyć, żeby móc cokolwiek w polu i w łąkach działać. Nawozy mamy posiane na zboża oraz w tamtym tygodniu sialiśmy też na łąki azot. Także na razie nawozy mamy zakończone, ciągnik można odpiąć. W tygodniu powinien pojawić się film z włókowania łąk. Będę chciał włókować właśnie case'em z nawigacją, żeby pokazać Wam troszkę, jak to od prac polowych wygląda z nawigacją. Co prawda będę się też dopiero uczył, więc jakieś tam błędy na pewno będą się pojawiać. A tutaj przed Wami kolejny nabytek, który sprawiliśmy sobie 2 tygodnie temu. Jest to najświeższa rzecz u nas na gospodarstwie. Jest to agregat bezorkowy Porto 3-metrowy na zabezpieczeniu hydraulicznym. Co jest fajne w nim? Fajne jest w nim zapotrzebowanie mocy, to jest około 150 koni mechanicznych. Jeździ się z nim około 9-10 na godzinę, w zależności od tego, jak ciągnik pociągnie. Ale co jest fajne, co mi się w nim podoba, że boczne talerze są składane, więc jak ciągnik będzie miał problem, bo wiadomo, agregatem robi się na głęboko, także można te talerze delikatnie unieść w górę i ciągnik będzie miał lżej. Agregat jest na wale teownikowym. Każdy tutaj ze skrobaków mamy na oddzielnej zawleczce, także można bez problemu wypiąć. Agregaty można robić na głęboko, zarazem jak i na płytko. Stwierdziliśmy, że przejdziemy też częściowo na uprawę bezorkową, ponieważ dużo o tym ostatnio czytałem i na nasze gleby myślę, że będzie to lepsze rozwiązanie, ponieważ nie będziemy tracić tak wilgoci w ziemi. No i zobaczymy, jak to będzie. Pierwszy rok będziemy robić bezorkowo tak naprawdę, ponieważ poprzednie lata to było tylko, jeżeli robiliśmy już coś bezorkowo, to tak jak mówiłem wcześniej, no na talerzówce, talerzówka tylko 2 razy szła w ruch i to tak to wyglądało. Teraz sprawiliśmy sobie bezorkowca. No i zobaczymy, jak to w tym roku będzie wyglądać. Będziemy uprawę bezorkową stosować między innymi pod kukurydzę. Część pól zaoramy jeszcze, no bo wiadomo, część trzeba zaorać, a część zrobimy po prostu bezorkowo.
Co? Zrobię jeszcze teraz krótki przerywnik, tak jak w poprzedniej scenie. I widzimy się wieczorkiem na wieczornym oprzęcie. Dobra, mamy godzinę 16. Witam w drugiej części materiału. Zabieramy się za wsypywanie siano kiszonki do paszowozu. Pasze zostały już obie wsypane. Pogoda się troszeczkę zepsuła, ponieważ zaczął kropić deszczyk, trochę już popadało. Ale wiadomo, jak to jest w rolnictwie, deszcz jest zawsze potrzebny, nigdy go mało, także nie narzekamy. Za chwileczkę wam pokażę, jak to wygląda od zewnątrz. Dobra, siano kiszonkę mamy już wsypaną. Jedziemy teraz pod kukurydzę. I zaraz wam pokażę, jak to wygląda od zewnątrz, tylko się ustawię. Załączymy wałek teraz i wyjdę wam pokazać. Powiem wam, że zrobiło się troszeczkę chłodniej przez ten deszcz. Powietrze zrobiło się wilgotne. I tak jak wcześniej w obejściu chodziłem sobie w spodenkach, tak teraz w spodenkach jest dość chłodno.
Tak wygląda kiszonka. Nie jest za sucha. Można powiedzieć, że jest idealna. Troszeczkę ziarna też w niej znajdziemy. Nie powiem wam, z którego ona jest roku, bo niestety nie pamiętam. Ale my akurat mamy dosyć spore zapasy tej kukurydzy, także na pewno nie jest ona z tamtego roku. No, 1,5 tony na tą chwilę w paszowozie. Sypiemy dalej. Dobra, 2260 kg mamy w paszowozie na tą chwilę, co oznacza, że lada moment sypywanie kukurydzy się zakończy, więc wchodzimy do John Deere'a. Jeszcze pewnie jakąś małą piranię włoży.
Ale oczywiście jeszcze ciągle są pierwsze.
I będziemy jechać.
Kilka dni na to.
Obornik już mamy wypchnięty. Teraz będziemy ścielić. Krowy już są przegonione, gotowe do doju, także idziemy na halę. Dobra. Także jesteśmy już na hali udojowej. Dzisiaj gościnnie z nami moja siostra. Z racji takiej, że mama nie życzy sobie, żeby być nagrywana podczas doju. I tak jak mówiłem na poprzednich materiałach, halę udojową mamy typu rybia ość. Wchodzi 5 sztuk na jedną stronę, czyli 10 od razu jest w doju. <clears throat> Hala została przerobiona z 2x4 na 2x5. Wydaje mi się, że bardzo dobry to był pomysł. Krowy są teraz ciaśniej, nie zrzucają tak aparatów i są po prostu spokojniejsze. No wiadomo, jak to jałówki. Jałówki jak pierwszy raz wejdzie, to zawsze tam jakieś problemy sprawia, ale tak to wydaje mi się, że jest stanowczo lepiej. Jak widzicie, po mojej prawej stronie większość, bo 3 sztuki już są podłączone. Pozostałe już się myją. Myją, właściwie siostra je myje. I podłącza za jednym zamachem. Jedną zmianę mamy już wydojoną, to znaczy 10 sztuk w tej słabszej grupie. Teraz weszła ta lepsza. 50 sztuk jest aktualnie w doju. I co? I średnio jedna krowa z tej lepszej grupy doi się około 10 minut. Już z jednej i z drugiej strony krowy się wydoją. Wypuszczane są tymi oto bramkami. Tymi. I przechodzą sobie do następnego korytarza i tam wychodzą. Krowy są tego nauczone, ponieważ obora nasza i hala udojowa funkcjonuje już od 2010 roku. No wiadomo, jak to w rolnictwie, stado się oczywiście cały czas zmienia, ale staramy się uczyć tych krów i jałówek, żeby po prostu jak najsprawniej.
Wszystkie krowy mamy teraz podłączone. Czekamy, aż się wydoją, następnie będziemy musieli je zasklepić, wypuścić i wpuścić następne krowy. Po czym poznajemy, że krowa się wydoiła? No mianowicie mamy tutaj taki zbiorniczek i kiedy w tym zbiorniczku po prostu mleko już nie przelewa się dalej, to wiemy, że krowa jest wydojona i możemy ją odłączać. Mleko pozyskane od krów leci tutaj sobie, płynie sobie tutaj tymi rurami bezpośrednio do zbiornika, w którym się chłodzi. I co? Ja dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji, zachęcam do subskrypcji, lajkowania. Jeśli macie jakieś pytania, możecie śmiało zadawać. Tymczasem ja uciekam. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.